Witajcie w informacyjnym filmie. I nie, nic, spokojnie, mój kanał nie znika, ani nic. Tylko powstaje coś nowego, co będzie dzisiaj. Bo uwaga, dziś na tym kanale będzie animacja, no i jest. I to jest to, co teraz nagrywam, to co teraz to jest animacja, tak. Oraz bo uwaga, powstaje drugi kanał, którym nie będzie animacji. Zero animacji. Animacje będą na tym kanale, jakby co. Tak. <clears throat> I będziecie mieli linka w opisie pod tym filmem do tego drugiego kanału, który będzie się nazywać Ważka Plus. I będzie tam tak, będzie tam, no ogólnie granie będzie tam, jakieś właśnie listy, no że listy na przykład jakichś animatronigów, nie wiem, znowu, albo jakichś gier czy coś, czyli no rankingi, jakieś inne rzeczy, ale nie będzie animacji, zero animacji, bo animacje będą na tym kanale. <clears throat> No i mogę wam jeszcze coś podpowiedzieć. Albo nawet i powiedzieć, powiem wam nawet, okej, powiem wam. Powiem wam dwie informacje, bo dalej wam nie chcę mówić, co chcę robić. Ale propos gier, to dzisiaj wleci odcinek pod tytułem, oczywiście na tym Ważka Plus, nie? Którego przypominam, macie linka w opisie. I tam będzie ten film się nazywać Hello Neighbor Act... <laughs> Poczekaj. Hello Neighbor pełna wersja Akt 1, Akt 2, Akt 3 i finał plus Hello Neighbor 2 pełna wersja, cała gra i to na jednym filmie. Tak będzie się film nazywać. I tak będę te dwie gry przechodzić na jednym filmie. I przypominam, ja już je grałem, ja wiem, o co w nich chodzi, ale uznałem, że nagram coś takiego, że będę te dwie gry przechodzić na jednym filmie. Już mam to zmontowane, bo ten filmik, czyli ta animacja też w sumie, informacyjny, nagrywam na... Właśnie nagrywam po tym, jak już zmontowałem i zapisałem ten film. Więc no. <clears throat> Druga informacja. To jest ostatnia, dlatego ten filmik jest krótki. Ale druga informacja. Będzie seria z Sons of the Forest, tak. Z Sons of the Forest. A dalej wam nie chcę zdradzać, co będzie. No to co? Przypominam jeszcze raz, macie linka w opisie do tego kanału. Możecie też wpisać, będziecie mogli w Ważka Plus. No i co? To tyle. Bo nie wiem, nie chcę wam po prostu zdradzać, nie? To co? Na razie, hej, cześć, cześć.